W ogóle, Boxdel, jakim prawem jesteś w stanie wyzywać Mammona? To jest kolejne pytanie do ciebie. Prosto z czatu.
Mammona?
No.
Kurde, bo powiem ci tak, obejrzałem twórczość tego gościa kiedyś, jak streama na Twitchu robiłem, no i wydaje mi się trochę niepoważny i kurwa jestem szczery tutaj.
Mhm.
Człowieku, to jest sztywniak.
Oj, pchasz się, ma kopę, nie?
Słyszałem, że to mocny git, ale nie do końca, nie?
Sztywny jest.
Tak?
No.
Hej.
Bez białka nie podchodź do niego.
No właśnie tego to słyszałem. <laughs> Dla mnie niepoważny jest taki rodzaj ludzi jak Mammon, który jest też mocno frustruje go gierka, nie? W League of Legends.
No. A nie, to bardziej chodzi o to, że nie umie odróżnić żartu od realnego napisania czegoś. Albo on tak traktuje jakoś dziwnie, no.
No, że on się spina, że zamiast powiedzieć haha, ale śmieszne i skończyć temat, to no łapie haczyk z wędki, nie?
Spoko, ja też dostałem taką rozprawkę od niego później.
Co ty pierdolisz?
No.
Ty też miałeś z nim konflikt?
Chłopie, ja pierwszy.
<laughs> Ja nie wiedziałem, stary.
No, on chciał do mnie przyjeżdżać mnie bić.
Tak?
No.
Ale zadymiarz, nie? A ty co sądzisz o nim, Holak, w takim razie?
On by
To są Mamonie? No, sztywny gość, ja się nie wypowiadam na temat takich ludzi, nie?
Widzisz?
Nie, to jest ważne, to jest jego historia, nie wypowiadajmy się, no. Lepiej się nie pchać w.
Okej.